Wiesz co, jest taki moment w życiu kobiety, kiedy przestaje biegać. Nie z wściekłości, nie z zemsty. Po prostu przestaje. Jak gdyby ciało powiedziało dość, a umysł odpowiedział w porządku. I nagle w tej ciszy, w tym zatrzymaniu dzieje się coś dziwnego. On zaczyna się bać. Bać, że cię straci, że odejdziesz, że już go nie chcesz. A ty? Ty po prostu przestałaś gonić. Pamiętam takie chwile, kiedy wysyłasz wiadomość rano, w południe, wieczorem, kiedy czekasz na odpowiedź jak na wyrok, kiedy planujesz cały dzień wokół możliwości, że może zadzwoni, może zapyta, może będzie chciał się spotkać. I w tym wszystkim zapominasz o sobie, o swoim czasie, o swoim oddechu. Stajesz się echem, odbiciem jego nastroju, jego chęci, jego ciszy. I tak upływają tygodnie, może miesiące. Ty dajesz, on bierze. Ty pytasz, on odpowiada albo nie. Ty jesteś dostępna, pewna, bliska, a on? On jest spokojny, bo wie, że jesteś zawsze, bez wysiłku, bez ryzyka, bez lęku. Ale pewnego dnia coś się zmienia. Nie wiesz dokładnie kiedy. Może w środku nocy, kiedy leżysz bez snu i myślisz, dlaczego to ja zawsze? Może przy porannej kawie, kiedy patrzysz przez okno i czujesz, że twoje życie gdzieś uciekło. Może w tramwaju wśród obcych ludzi, kiedy nagle widzisz siebie z zewnątrz i ta kobieta, którą widzisz, jest zmęczona i smutna i mała. I wtedy podejmujesz decyzję, nie głośną, nie dramatyczną, po prostu cichą. Przestajesz pisać pierwsza, przestajesz pytać, czy jest wolny, przestajesz tłumaczyć, dlaczego zasługujesz na jego czas. Wracasz do siebie, do swoich planów, do swojego świata. Nie odchodzisz. Po prostu przestajesz biegać za kimś, kto nie odwraca się, żeby sprawdzić, czy jeszcze jesteś. Na początku nic się nie dzieje. Cisza, może nawet ulga, że nie musisz już starać się być zauważona, że możesz oddychać, że twój telefon nie jest sędzią twojej wartości. Zaczynasz robić rzeczy dla siebie. Wychodzisz z przyjaciółkami, czytasz książkę, którą odkładałaś, śpisz lepiej, uśmiechasz się częściej, bo życie wraca tam, gdzie powinno być. W twoich rękach, nie w oczekiwaniu na kogoś innego. A wtedy dzieje się coś, czego się nie spodziewałaś. On pisze, nie od razu, nie nazajutrz, ale pisze. Co u ciebie? Gdzie jesteś? Dawno się nie odzywałaś. I w tym pytaniu słyszysz coś nowego. Niepewność, ciekawość, może nawet lekki niepokój. Bo nagle ty przestałaś być stała, przestałaś być pewna, przestałaś być jego. I on to czuje.
Nie wie, co się stało, ale czuje lukę. Pustkę tam, gdzie było ciepło. Przestrzeń tam, gdzie była bliskość. I w tej przestrzeni rodzi się strach. Strach, że cię straci, że pójdziesz dalej, że będziesz dobrze, bez niego. I ten strach budzi w nim coś, czego wcześniej nie było. Potrzebę działania. Bo widzisz, kiedy byłaś zawsze dostępna, on miał komfort. Wiedział, że jesteś, że zaczekasz, że wybaczysz, że wrócisz. Ale teraz? Teraz nie jest pewien. I ta niepewność zmienia wszystko. Bo człowiek nie ceni tego, co ma. Ceni to, co może stracić. To nie jest manipulacja, to nie jest gra. To jest natura ludzkiej psychiki. Kiedy coś jest zawsze w zasięgu ręki, traci na wartości. Ale kiedy znika z pola widzenia, staje się cenne, potrzebne, ważne. I nagle on zaczyna robić to, czego wcześniej nie robił. Dzwoni częściej, pyta o twój dzień. Chce się widzieć, planuje, stara się. Bo teraz to on boi się, że możesz nie być jego wyborem. I tu jest coś pięknego i smutnego zarazem. Piękne, bo pokazuje, że twoja wartość nie zależy od tego, jak bardzo biegniesz. Smutne, bo czasem trzeba odejść, żeby ktoś zauważył, że warto zostać. Ale wiesz co? To nie o nim, to o tobie. Kiedy przestajesz biegać, nie robisz tego dla niego, robisz to dla siebie. Bo zasługujesz na kogoś, kto cię wybiera nie dlatego, że jesteś łatwa, pewna, zawsze tam, ale dlatego, że cię chce. Prawdziwie, z całym lękiem, ryzykiem i wysiłkiem, jaki wymaga miłość. Czasem kobieta musi przestać dawać, żeby zobaczyć, kto będzie chciał dać jej. Czasem musi przestać mówić, żeby usłyszeć, co naprawdę jest w ciszy. Czasem musi odejść, żeby sprawdzić, czy ktoś pójdzie za nią, a jeśli nie pójdzie, to też jest odpowiedź. Bolesna, ale jasna. Bo lepiej wiedzieć, że ktoś cię nie chce, niż żyć w złudzeniu, że cię kocha, podczas gdy ty po prostu jesteś wygodna. Kiedy przestajesz biegać, nie stajesz się zimna, nie stajesz się obojętna, stajesz się wolna. Wolna od potrzeby udowadniania swojej wartości. Wolna od lęku, że jeśli przestaniesz starać się, przestaniesz być kochana. Wolna od przekonania, że miłość to wyścig, w którym tylko ty biegniesz. I w tej wolności odkrywasz coś ważnego, że twoja obecność to dar, nie obowiązek, że twoja uwaga to skarb, nie standard, że twoje uczucia to wybór, nie desperacja. I kiedy on to zobaczy, kiedy zobaczy, że nie jesteś już tą samą kobietą, która czekała na jego decyzję, wtedy zrozumie, co tracił.
Może wtedy zacznie działać, może wtedy stanie się mężczyzną, który nie tylko bierze, ale daje, który nie tylko odpowiada, ale pyta, który nie tylko pozwala, żebyś była, ale, ale walczy o to, żebyś została. A może nie. Może jego strach będzie za słaby, a wygoda zbyt silna. Może wybierze kogoś innego, kto znów będzie biegać. I wtedy będziesz wiedziała, nie był twoim człowiekiem. Bo twój człowiek nie chce kogoś, kto goni. Chce kogoś, kto stoi pewnie w swojej sile i mówi: jestem tutaj, ale nie będę błagać, żebyś został. Powiem ci coś prostego. Kiedy przestaniesz gonić, poczujesz lęk. Lęk, że go stracisz. Lęk, że zostaniesz sama. Lęk, że może to ty robisz coś źle, ale w tym lęku jest też nadzieja. Bo jeśli on naprawdę cię chce, jeśli naprawdę cię widzi, ten lęk dotknie też jego. I wtedy zmieni się. Nie dla ciebie, dla siebie. Bo zrozumie, że stracić cię byłoby stratą, której nie chce doświadczyć. Nie wszystko, co cię zatrzymuje, jest stratą. Czasem odejście jest powrotem do siebie. Czasem cisza mówi więcej niż tysiąc wiadomości. Czasem kobieta musi przestać być echem, żeby stać się głosem. I może właśnie dlatego, kiedy przestajesz biegać, on zaczyna się bać. Bo nagle widzi, że nie jesteś już jego cieniem, jesteś słońcem. I słońce nie czeka na nikogo, świeci. I albo idziesz w jego kierunku, albo pozostajesz w ciemności. Ale to już nie twoja decyzja, to jego. Ty podjęłaś swoją, przestałaś biegać. I w tym zatrzymaniu odkryłaś swoją moc. Moc, która nie pochodzi z kontrolowania go, ale z kontrolowania siebie. Moc, która nie manipuluje jego strachem, ale szanuje swoją wartość. Bo kiedy przestajesz gonić, nie przestajesz kochać. Przestajesz tracić siebie. I to jest największa różnica. Wiesz, takie filmy jak ten próbują nam ukrywać. Próbują uciszyć głosy, które mówią kobietom prawdę. Prawdę o ich wartości, o ich sile, o tym, że nie muszą biegać, żeby zasłużyć na miłość. Ale my tu jesteśmy i dopóki jesteśmy razem, nikt nas nie ucieszy. Dlatego jeśli ten film dotknął cię, jeśli poczułaś w nim siebie, subskrybuj ten kanał, bo nie wiesz, kiedy to przesłanie znów do ciebie trafi. Nie wiesz, kiedy YouTube zdecyduje, że twój głos, twoja wolność, twoja historia nie są wystarczająco ważne, żeby je pokazać. Ale jeśli będziemy razem, będziemy silniejsze. Subskrybuj. Dla siebie, dla innych kobiet. Dla tych, które dopiero zaczynają rozumieć, że mogą przestać biegać.
Zapal dziś świecę dla siebie. Nie dla tych, którzy odeszli, nie dla tych, którzy nie potrafili zostać. Dla siebie. Dla kobiety, która nauczyła się stać, która nauczyła się mówić: jestem tutaj, ale nie będę biegać. Która nauczyła się, że miłość nie jest wyścigiem, jest wyborem. A wybór wymaga dwojga ludzi, którzy idą w tym samym kierunku, nie w jedną stronę, w tym samym. Refleksja osobista. Napisz jedno zdanie, które zaczyna się od daję sobie prawo do. Zaproszenie. Podziel się w komentarzu słowem, które dziś cię dotknęło. Albo po prostu zostaw serce, jeśli to przyszło w dobrym momencie. Jesteśmy tu dla siebie.